Kret europejski. Dorosłe osobniki ważą do stu dwudziestu gram i osiągają długość ciała do siedemnastu do dwudziestu centymetrów. Sierść kreta jest czarna i wyjątkowo gęsta. Posiada silne łapy z mocnymi pazurami, które są przystosowane do kopania podziemnych tuneli. Odżywia się dżdżownicami, larwami owadów oraz drobnymi kręgowcami, które lokalizuje dzięki czułemu słuchowi oraz włosom na pysku i ogonie, czułym na drganie. Kret wykopuje system podziemnych tuneli o średnicy sześciu centymetrów na głębokości dwudziestu do pięćdziesięciu centymetrów, rozciągających się na długość około stu do dwustu metrów, czasem nawet do jednego kilometra i obejmujący terytorium około dwóch tysięcy do nawet sześciu tysięcy metrów kwadratowych. Korytarze drąży z prędkością dwunastu do piętnastu metrów na godzinę, które patroluje co kilka godzin. Buduje podziemne gniazdo z mchu i trawy, obok którego znajduje się spiżarnia, w której gromadzi żywe, unieruchomione dżdżownice, stanowiące zapas pożywienia na zimę. Żyje około dwóch do czterech lat. Samica rodzi dwa do siedmiu młodych, zwykle raz w roku, późną wiosną. Krety nie zapadają w sen zimowy i zimują w korytarzach. Jego największa aktywność przypada na godziny poranne, wtedy powstaje najwięcej kretowisk. Kopce, które widzicie, powstają w wyniku wypychania przez zwierzę ziemi z wykopanych tuneli na powierzchnię. Istnieją sposoby na wyproszenie kreta z ogrodu bez szkodzenia mu. Można włożyć w jego tunel garść ludzkich lub psich włosów, a także wetknąć w ziemię spleśniały plaster cytryny lub resztki śledzia. Krety mają wrażliwy węch. Można również wbijać metalowe pręty w ziemię i nałożyć na nie butelki bądź puszki, które dają drgania oraz dźwięk, co zmusi kreta do natychmiastowej przeprowadzki. Na rynku dostępne są również specjalne preparaty i granulaty, które wypędzają krety. Można zastosować kretołapki, ale ich użycie jest niebezpieczne dla zwierząt i warto rozważyć ich użycie jako ostateczność. W sprzedaży są również odstraszacze, które emitują dźwięk o zmiennej częstotliwości, nieszkodliwe dla ludzi i zwierząt domowych.